Zdecydowanie jest to fantastyczna okazja, że tak ogromna impreza, jedna z największych chyba na świecie i na pewno jedna z największych, w jakich miałam przyjemność brać udział i najważniejsza. No jest to fantastyczna okazja, że to jest właśnie w naszym mieście. Możemy zaprezentować się nie tylko jako uczelnia, ale jako miasto, pokazać te nasze wszystkie wspaniałe obiekty i wspaniałych ludzi, którzy nad tym pracują. Myślę, że tutaj jedno słowo wystarczy: atmosfera. Po prostu to, co działo się wczoraj na tak zwanym zapleczu otwarcia, te śmiechy, krzyki, śpiewy, no to jest po prostu niesamowite. To człowiek wychodzi jako jedna drużyna ze swoim teamem, ze swoim państwem i dostaje dreszczy po prostu. Jest to niesamowite przeżycie. Atmosfera jest fantastyczna. Myślę, że tutaj jednak zawodnicy mają troszeczkę mniej takiego spięcia, nerwów. Tutaj jest troszeczkę inna atmosfera i myślę, że to tutaj trzyma wielu sportowców, żeby jak najdłużej być tym studentem, mieć status studenta i jak najdłużej móc przeżywać taką przygodę. Ja jestem bardzo zaskoczona organizacją i nie tylko tymi obiektami, ale i ludźmi. Po prostu ogrom ludzi, który pracuje nad tym, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Te obiekty są fantastycznie przygotowane tutaj, chociażby pod względem takim medialnym, marketingowym, brandingowym, no wygląda to po prostu pięknie i aż po prostu duma rozpiera, że to jest w naszym mieście, na naszej uczelni i tam, gdzie ja się przechadzam z koleżankami po zajęciach, teraz stoją ogromne namioty, ogromne billboardy, no wygląda to niesamowicie.